Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Sporty Amatorskie. Dzisiaj po raz kolejny temat biegów, a to dlatego, że odbywa się bieg godzinny, czyli trochę inny bieg niż zazwyczaj, bo nie bieg na dystans, a bieg, w którym pokonujemy jakiś dystans w określonym czasie. I ze mną jest organizator biegu Michał Bieliński. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
O co dokładnie chodzi w tym biegu? Bo ja tak pokrótce powiedziałem, ale tak szczegółowo, jakie są zasady?
Szczegółowo mamy trasę, która mierzy około jednego kilometra, troszkę go przekracza i czas na pokonanie dystansu wielokrotnego, wielokrotności tego okrążenia to jest jedna godzina. Zawodnik, który kończy rywalizację, musi przekroczyć linię mety po upływie tej jednej godziny, więc ma prawo wystartować na kolejne okrążenie, jeśli ta godzina jeszcze nie upłynęła. A zwycięzcą jest ten, który zdobędzie największą liczbę okrążeń lub zdobędzie ją, lub uzyska najlepszy czas właśnie przy tej samej liczbie okrążeń, co rywalizacja, co, co, co inni uczestnicy.
Bieg ma taki przedrostek ekstremalny. Czy to znaczy, że specjalnie wybrałeś tutaj najcięższy fragment Góry Chełmskiej?
Chyba to jest najcięższy, może nie fragment Góry Chełmskiej, bo sama góra jest dużo wyższa, natomiast fragment z bardzo mocnymi, ciekawymi podbiegami, który umożliwia zbudowanie bardzo zwartej trasy, obfitującej i w podbiegi, i w zbiegi w zasadzie, i w wejścia, podejścia, i w intensywne zbiegi, bo tutaj myślę, że każdemu i nawet zwycięzcy będzie można powiedzieć, jak ci idzie podczas całej rywalizacji na tym ekstremalnym biegu godzinnym.
No tutaj bardzo strome są te podbiegi, pewnie zawodnicy przeklinają tam wybiegając.
<laughs> Zdarza się, że rzeczywiście jeden z podbiegów jest tak trudny, iż, iż różne ciekawe słowa padają na jego szczycie, a chęć rywalizacji wtedy troszkę się zmniejsza. Oczywiście to mija yy, i wraz z upływem czasu można pokonywać kolejne okrążenia, mimo to, że każdy obfituje właśnie w ten sam podbieg, ten sam zbieg i kolejne fragmenty, które się powtarza.
Który to już bieg z tej serii i ile się dzisiaj zgłosiło zawodników? Ilu?
Jest to już piąta edycja naszego biegu, w którym limit uczestników jest ustalony na sto osób, jednak dziś na starcie i podczas biegu widzimy już sto siedem, sto siedem uczestników. Nie każdy niestety otrzyma medal, bo ten limit stu osób rzeczywiście jest dotrzymywany ze względu na trofea, które przygotowaliśmy, a wspomnę, że są to najcięższe medale w biegach, jakie można uzyskać i ważą niemal dwa kilogramy.
Jaki jest rekord trasy?
Rekord trasy to jedenaście okrążeń, przy czym dziesięć okrążeń ukończonych w pięćdziesiąt osiem minut i około dwudziestu dziewięciu, chyba dwadzieścia dziewięć sekund. jedenaste okrążenie ukończone po upływie jednej godziny czterech minut i kilkunastu sekund.
Czy inaczej się człowiek musi, zawodnik, przygotować do biegu takiego, gdzie biegnie przez określony czas, a inaczej na przykład przez pięć kilometrów? Czy to są inne przygotowania?
Myślę, że największym wyzwaniem tutaj jest to dla zawodników najlepszych, bo oni rzeczywiście muszą poczynić wysiłek tak samo długi jak ci, którzy amatorsko startują i realizują swoje biegi w dowolnych imprezach. Jedna godzina rywalizacji dla najsłabszego i dla najmocniejszego jest równie wymagająca i równie intensywna. Także nie ma tutaj taryfy ulgowej dla nikogo. A spotykamy się, że w biegach, gdzie jest określony dystans, zwycięzca zawsze przybiega dużo, dużo szybciej, a więc ten wysiłek trwa mniej. A tu nie ma takiego, takiej możliwości.
Co tam w kalendarzu biegowym organizowanych biegów przez ciebie?
Jeszcze jest w tym roku Leśna Piątka, która, na którą zapraszamy już we wrześniu. E, ostatnia edycja dwunastego września. No i Nocna Ściema, flagowa nasza impreza w ostatni weekend października, już dziewiąta edycja, do której cały czas trwają zapisy, a zapisało się już ponad trzysta osób. Brawo, brawo. I mamy zwycięzcę na mecie.
I z nami jest zwycięzca dzisiejszego biegu. Dzień dobry.
Добре.
Gratulacje na początek. Proszę powiedzieć, jak oceniasz trasę, jej trudność, jak się dzisiaj biegło?
Е, Так, так, трудно, але траса файна. Е, є місцями м, гори, так, пісок, пісок. Тут ті- тяжко на піску.
Mm.
Так.
Jakoś się przygotowywałeś specjalnie?
Ні, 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 ні. Ні, не готувався. Я готувався на мілю, на стадіон, а сюди ні.
Ciężko było podbiegać pod górę?
Е, тільки тут на пісок. Е, Пісок тяжко, а так ні.
Mm.
Гру- Ґрунт добре, так.
Jak długo uprawiasz biegi i jakie są twoje sukcesy?
Е, одинадцять лет.
jedenaście lat.
Так, одинадцять лет бігаю.
Jakieś sukcesy, medale?
Е, Так, ну, е, ду- дуже ба- багато медалей є. Е, Мав участь у World Mountain Running Champions мав. Mm-hmm. Вот. Ну, а так.
I tutaj w Koszalinie na Górze Chełmskiej trenujesz? Jak, jak oceniasz?
Я бегал на, кош... на горе э, петли э, полумаратон, э, так, вы, выиграв так там. Вот, ну там добре гора, а тут так.
No to gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Dziękuję.
Z nami jest medalista, który znalazł się na podium dzisiejszego biegu, Jasiek Stebelski.
A my już wkrótce, jak tylko będą
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jak oceniasz dzisiejszy bieg?
pełne wyniki, jak wszyscy dobiegną do mety, rozpoczniemy wydawanie wam
Jak tobie poszło? Jak trasa? Jak trudność trasy?
No trasa jest wymagająca, co roku jest ta sama trasa.
trofeów, a więc medali i dla zwycięzców, i dla wszystkich, którzy dziś pojawili się na trasie.
Jedynie różnica jest w temperaturach. No dzisiaj było ciepło, w zeszłym roku było goręcej, ale dzisiaj też było ciepło, czuć to było. No i trasa jest wymagająca, bo są podbiegi, zbiegi, w zasadzie jest tylko jeden kawałek prosty, na którym można tętno wyrównać, a tak poza tym to jest cały czas wycisk.
Czy jakoś inaczej się przygotowujesz do biegu takiego, kiedy masz do pokonania godzinę?
Wytrzymałościowo ostatnio się przygotowuję, czyli dużo jeżdżę na rowerze, na podjazdach. Troszkę mniej ostatnio biegałem, ale jednak tutaj nie tyle liczy się szybkość, co wytrzymałość, no chyba że chcemy pobiec jak yy, kolega, który jest pierwszy, no to wiadomo, tam to i szybkość, i wytrzymałość to jest półka wyżej, a na takim poziomie rekreacyjnym to wystarczy się przygotować wytrzymałościowo.
A miałeś jakąś strategię?
I yy, nie, właściwie nie miałem strategii poza tym, żeby biec yy, cały czas w tym samym tempie, utrzymać to samo tempo. Podoba mi się ten bieg, bo jest dla każdego.
I widzimy kolejnych finiszujących.
Jeżeli ktoś chce przebiec dwa okrążenia, może to zrobić, ktoś dziesięć. Nie jest to bieg z punktu A do punktu B, gdzie wszyscy muszą pokonać dwadzieścia kilometrów. Każdy go dostosowuje pod siebie. Myślę, że jest bardzo taki sprzyjający yy, bycia razem i czerpania radości z biegania.
Ostatni półmaraton przebiegłeś w, na boso, dzisiaj w butach jednak.
I Sebastian Florczak, trzecia pozycja, trzecia lokata, o ile się nie mylę, o ile wszystko jest w porządku, to właśnie druga lub trzecia, tak, druga, chyba druga.
Dzisiaj biegłem w butach, jednak yy, chciałem yy, trochę podkręcić wynik też. Yy, jest też odcinek żwirowy, po którym się nie biegnie komfortowo na boso, więc zdecydowałem się biec w butach.
Czy Jasiek Stebelski na trzeciej, a,
Gratulacje.
Dziękuję.
a Sebastian
Z nami jest Krzysztof Płoski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd pan przyjechał? Z jakiego klubu?
Z Bobolina reprezentuję klub z Darłowskie Harty.
Jak dzisiaj pan ocenia ten bieg? Jak trudność, jak trasa?
Generalnie na wstępie powiem, że organizacja na pięć, Michał Biliński górą. Trasa bardzo ciężka, dwa podbiegi bardzo wymagające. Generalnie nie do przebiegnięcia, ale jednak można to przebiec. Super, dla mnie wrażenia wspaniałe. Generalnie Można powiedzieć, że no tak jak wspomniałem, pierwszy mój bieg, aczkolwiek nie ostatni tutaj. I generalnie powiem, że super, trasa super, warunki rewelacyjne, pogoda przesympatyczna. I w tym miejscu, jeżeli mogę, to chciałbym podziękować mojej wspaniałej żonie Aleksandrze oraz córkom Julii i Zosi za to, że znoszą trud tego, że nie mam je w domu. Pozdrawiam.
A długo pan zajmuje się bieganiem amatorskim?
Generalnie bieganiem amatorskim zajmuję się od dziesięciu lat. Nadmienię, że jestem żołnierzem zawodowym i też wcześniej od dziesięciu lat generalnie systematycznie trenuję.
To są biegi na dystans, czy też właśnie takie na czas, jak dzisiaj?
Generalnie, generalnie najdłuższy odcinek, jaki przebiegłem, to jest półmaraton. Obecnie robię przygotowania, między innymi ten bieg pod pierwszy mój maraton, który planuję przebiec na nocnej ściemie e, tutaj u Michała Bielińskiego.
A dzisiaj jaki czas gdzieś tam w pierwszej połowie, czy, czy w drugiej?
E, dzisiaj, nie wiem, osiem okrążeń dzisiaj, godzina, e, z tego co widziałem, godzina zero cztery. E, myślę, że w, no, w połowie będę sklasyfikowany.
I z nami jest zwyciężczyni damskiej klasyfikacji Alicja Wosztyl. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się dzisiaj biegło? Jak było? Chyba no, wygrała pani, czyli dzień bardzo dobry był.
Bardzo dobrze się biegło. Bardzo dobrze się biegło, lepiej jak w tamtym roku, więc y, fajnie, fajnie. Miałam nadzieję jeszcze na jedno okrążenie, ale, ale i tak jest dobrze.
Jakoś specjalnie się pani do tego biegu przygotowywała?
Ale nie, raczej nie. Po prostu biegam i, i ćwiczę na siłowni i tyle. Ja jakoś cały czas w ruchu.
No dzisiaj bardzo dużo przewyższeń, góra-dół. Czy lubi pani właśnie tak, żeby nie było płasko, tylko żeby było po górzystym terenie?
Wolę, pod, wolę, wolę podbiegi, zdecydowanie wolę podbiegi i cały czas biegam po lesie, więc myślę, że to dużo, dużo daje.
Czy jakąś strategię pani obrała, że na przykład więcej sił pani zostawiła na drugą połowę biegu, czy po prostu...
Cały czas tym samym tempem starałam się biec, więc jestem zadowolona.
Z nami jest Julita Pełechata, która zdobyła w kategorii żeńskiej drugie miejsce. Gratulacje.
Dziękuję pięknie.
Jak się biegnie? Czy lubisz takie biegi, kiedy jest tak góra-dół, góra-dół?
No ja przede wszystkim lubię biegi górskie z dużym, e, z bardzo wymagającą trasą, to, to fakt. To już jest mój trzeci bieg, taki tylko nie z roku na rok, bo rok temu nie startowałam, ale zawsze udaje mi się tu zdobywać podium.
Czy strategia jest inna, kiedy się biegnie jedną godzinę, a nie na przykład dystans pięciu czy dziesięciu kilometrów?
Chyba zawsze się biegnie na maksa. Jak ma, ktoś ma to w krwi, to czy to jest płasko, czy to jest na dystans, czy na czas, to się po prostu daje z siebie sto dziesięć procent.
A dzisiaj jaką miałaś dyspozycję? sto procent siebie dałaś, czy jednak gdzieś jeszcze masz jakieś rezerwy?
Nie, no chyba dałam z siebie wszystko, ale wiem, że start był za mocny i potem troszeczkę zabrakło sił na końcówce.
Mhm. E, czy teraz przygotowujesz się już do kolejnych jakichś startów swoich?
E, tak, trzydziestego pierwszego sierpnia biegnę ultramaraton górski w Niedzicy w Tatrach osiemdziesiąt kilometrów.
O, no to życzymy powodzenia. To był niezły trening dzisiaj przed.
Dziękuję bardzo. Na pewno się przyda, na pewno się przyda. Dziękuję pięknie.
Dzięki. Dzisiaj gościliśmy na ekstremalnym biegu na Górze Chełmskiej, biegu oryginalnym, bo była godzina i kto więcej przebiegł przez tą godzinę, to wygrywał. Wygrał zawodnik z Ukrainy, ale wszyscy tutaj są tak naprawdę zwycięzcami. Biegli godzinę, ponad sto osób. To trzeba naprawdę ich podziwiać. Są to bohaterowie i amatorzy, bo tutaj zawsze startują w tych biegach amatorzy. Warto też iść w ich ślady i pobiegać trochę. Mamy bardzo dobrą aurę i świetne tereny do uprawiania tego sportu, więc po raz kolejny zachęcam Państwa do uprawiania biegów. Za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia za tydzień.
Brawo, brawo.